No co się wyprawia? Awantura była niesamowita, nie dość, że mamy epidemię koronawirusa zbrodniczego, a tu jeszcze omal, że nie doszło do przesilenia rządowego, bo pan wicepremier Jarosław Gowin zrobił stójkę przed narodem i własnym sumieniem. Powiedział, staję oto przed własnym sumieniem i narodem. No i postanowił stanąć dęba naczelnikowi państwa, to znaczy postanowił nie poprzeć majowego terminu wyborów, tylko wyszedł z kilkoma propozycjami, znaczy z jedną propozycją alternatywną, która od samego początku wydawała się mało prawdopodobna, chociaż rzeczywiście wychodziła naprzeciw i zamiarom czy intencjom naczelnika państwa i wychodziła naprzeciw przynajmniej części opozycji, no i wychodziła naprzeciw w pewnym sensie przynajmniej panu prezydentowi Dudzie, bo propozycja wicepremiera Gowina polegała na tym, żeby wydłużyć kadencję prezydenta Dudy o 2 lata, ale potem, żeby go pozbawić prawa do reelekcji, ubiegania się o reelekcję, tylko żeby odbyły się wybory prezydenckie. Więc opozycja chce, żeby się odbyły wybory prezydenckie. Konfederacja niedawno opublikowała taki program pana Bosaka, żeby kadencja wynosiła 7 lat, kadencja prezydencka, i żeby nie miał on prawa do reelekcji. No więc tu przynajmniej w tym sensie to wychodziło naprzeciw, bo jakby zmiana konstytucji, ona miałaby być jednorazowa. No naczelnik państwa to by miał prezydenturę Andrzeja Dudy przynajmniej przez następne 2 lata, bez konieczności przeprowadzania jakichś wyborów. No a pan Jarosław Gowin jako zbawca ojczyzny mógłby być może liczyć na jakieś względy po tych 2 latach, żeby wystawił się przed narodem i własnym sumieniem na prezydenta. No ale to miało, ten program, ten projekt miał jeden słaby punkt, mianowicie trzeba by było dodatkowych 76 posłów do zmiany konstytucji, no a opozycja nieprzejednana powiedziała, że nigdy w życiu tam się na żadną zmianę konstytucji nie zgodzi. No i w związku z tym wicepremierowi Gowinowi nie pozostawało nic innego, jak podać się do dymisji.
Tym bardziej nie pozostawało mu nic innego, że się okazało, że nie ma poparcia nawet we własnej partii, bo tamta partia liczy 18 posłów, ale widocznie przynajmniej niektórzy z tych posłów zasmakowali w konfiturach władzy i powiedzieli, że tu dla jakiejś fanaberii wicepremiera Gowina to nie będą z tych konfitur rezygnowali. No w każdym razie odbyło się głosowanie w Sejmie pierwsze nad nowelizacją kodeksu wyborczego, która miała polegać na tym, żeby korespondencyjnie głosować mogli wszyscy obywatele, a nie tylko schorowani starcy. No i to nie przeszło, dlatego że 228 posłów głosowało za, ale 228 posłów głosowało przeciw. No i tutaj konsternacja wielka, bo naczelnik państwa był pewny zwycięstwa, że triumf woli tu odniesie, a tu okazało się, że nie. W związku z tym opracowano projekt kolejnej nowelizacji, że oczywiście głosowanie korespondencyjne 10 maja, ale jeśli by zaszła potrzeba gwałtowna, to pani marszałek Sejmu Elżbieta Witek mogłaby przesunąć termin głosowania na 17 maja albo nawet później. No i ta wersja nowelizacji kodeksu wyborczego została uchwalona, bo okazało się, że Jarosław Gowin wprawdzie złożył dymisję ze stanowiska wicepremiera i tak dalej, ale zadeklarował, że partia Porozumienie, czyli tych 18 posłów, z koalicji rządowej nie odchodzi. No, w związku z tym przesilenie rządowe zostało zażegnane przynajmniej na pewien czas. Dlaczego przynajmniej na pewien czas? No dlatego, że ustawa 6 kwietnia trafiła do Senatu, a pan marszałek Grodzki powiedział, że w takiej poważnej sprawie to tu trzeba to wszystko przedyskutować, dwa razy obejrzeć, od przodu i od tyłu. No a ponieważ Senat ma 30 dni na złożenie poprawek do ustawy, no to zapowiedział, że Senat wykorzysta ten limit aż do bólu. W związku z tym ustawa może wrócić do Sejmu 5 maja. No to Sejm ją, powiedzmy, że uchwali. Trzy czytania odbędą się w tempie ekspresowym, odrzucenie poprawek senackich zblokowanych w tempie stachanowskim. No i jeszcze tego samego dnia pan prezydent ustawę podpisze, no ale 6 maja, to tylko 4 dni właśnie dzielą wtedy nas od wyborów prezydenckich i właśnie dlatego ten 17 maja albo nawet i inny termin, jeśli pani Elżbieta Witek dostanie taki rozkaz od naczelnika państwa, to znaczy tego już w noweli nie ma, ale no sami wiemy, że tak musi być. Opozycja nieprzejednana domagała się wprowadzenia stanu, jednego ze stanów nadzwyczajnych przewidzianego w Konstytucji, mianowicie stanu klęski żywiołowej, a rząd odpowiadał albo tak, że no nie ma żadnej klęski żywiołowej, bo ogłoszenie stanu klęski żywiołowej pociągnęłoby za sobą bardzo rygorystyczne restrykcje, tak jakby <laughs> dotychczasowe poczynania rządu nie polegały na bardzo daleko idących restrykcjach. No, zwrócę uwagę, że nawet Adolf Hitler nie wydał zakazu wchodzenia do lasów, a przecież gdyby taki zakaz został wydany, to partyzantka by miała problemy, bo nie mogłaby wejść do lasu, a jakby weszła, no to tam żandarmeria by przysoliła 30 tysięcy złotych na każdego partyzanta, to ruch oporu to nie tyle został rozgromiony, co by zbankrutował. No a tutaj pan premier Morawiecki bez żadnego skrępowania wydał zakaz wstępu do lasu i co najzabawniejsze, policja surowo egzekwuje, dopiero ma używanie, no to takiej okazji to prawdziwy policjant <laughs> nie przepuści płazem. Pławią się po prostu w egzekwowaniu tych surowych praw, tak jak w stanie wojennym to bywało, ale to oczywiście inne pokolenie policjantów, już nie to samo, chociaż no jak mechanizm dziedziczenia jeszcze nie jest do końca zbadany, w związku z tym nie można wykluczać, że jakieś tutaj powiązanie zachodzi, tym bardziej, że mamy do czynienia z dziedziczeniem pozycji społecznej. Pani Jadwiga Emilewicz w końcu zaczęła mówić, że z innego powodu nie można stanu nadzwyczajnego wprowadzić, stanu klęski żywiołowej, bo wtedy rząd, to zresztą pan premier Morawiecki też mówił, a ona po nim powtarzała, wtedy rząd by został zmuszony do wypłacenia gigantycznych odszkodowań różnym przedsiębiorstwom, również zagranicznym, co by doprowadziło do bankructwa państwa. No niezupełnie tak jest, bo rzeczywiście konstytucja przewiduje taką możliwość, że w przypadku wprowadzenia stanu nadzwyczajnego, tam są trzy stany nadzwyczajne, stan wojenny, stan wyjątkowy i właśnie stan klęski żywiołowej, no to rzeczywiście mogą towarzyszyć temu wynagrodzenia szkód spowodowanych tymi zarządzeniami, ale na podstawie ustawy. Nie, to nie z automatu, tylko Sejm musiał uchwalić ustawę, która by określała komu, ile i w ogóle czy jakieś odszkodowanie przysługuje, bo to wszystko jest w sferze możliwości. Więc najwyraźniej pani Jadwiga Emilewicz no trochę nam tu koloryzowała, bo było posądzanie, że nie wie, na czym polega tu sytuacja w stanie nadzwyczajnym, byłoby niegrzeczne, więc chyba nam tu trochę koloryzowała. No ale to jest inna sprawa, bo Senat jeszcze przetrzyma tę nowelę do początku maja. Potem nie wiadomo, jak to będzie, żeby tu poczta dostarczyła te wszystkie przesyłki do głosowania korespondencyjnego. Tu już pojawiają się takie pogłoski fałszywe, że to wojsko będzie, nawiasem mówiąc, <laughs> pani Emilewicz powiedziała, że jak zostanie wprowadzony stan klęski żywiołowej, to wojsko wyjdzie na ulicę. Przecież jeszcze nie został wprowadzony stan klęski żywiołowej, a wojsko na ulicę wyszło. Przecież patrolom policyjnym towarzyszą żandarmi z żandarmerii wojskowej, a ci oczywiście należą do wojska jak najbardziej. Już nawet nie mówię o wojskach, tych batalionach obrony terytorialnej, które tam pomagają osobom tym skazanym na kwarantannę i tak dalej, i tak dalej. Więc trochę tutaj jest sporo koloryzowania, ale żebyśmy się tak nie przygnębiali całkowicie, to ta sytuacja również nie jest pozbawiona elementów komicznych. Mianowicie odbyła się konferencja prasowa posągowej pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, której towarzyszył poseł Budka. No i poseł Budka scenicznym szeptem, dzięki mikrofonom to było słychać, poseł Budka scenicznym szeptem mówił pani posągowej, pani Małgorzacie, co ma mówić. Powiedz teraz to i to. I pani Małgorzata Posągowa dokładnie powtarzała to, co jej tam zasuflował poseł Budka, a to nie raz, tylko to kilka razy było, pani posągowa powtarzała wszystko wiernie, także widać, że no tutaj przynajmniej pamięciowo takie krótkie frazy potrafi opanować, więc mieliśmy trochę uciechy z tym związanej, ale proszę Państwa, na tym przecież nie koniec, bo przecież Epidemia epidemią, a sprawiedliwości musi stać się zadość. To już starożytni Rzymianie przewidywali taką możliwość, bo oni każde spostrzeżenie zaraz ubierali w postać pełnej mądrości sentencji. No i właśnie na taką okoliczność sprokurowali z pełną mądrości sentencję, która brzmi Pereat mundus fiat justitia, co się wykłada, niech zginie świat, byle tylko sprawiedliwości stało się zadość. No i stało się zadość sprawiedliwości, dlatego że właśnie dzisiaj, kiedy mówię tutaj te słowa, Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu surowo przykazał Polsce, żeby zawiesiła, natychmiast zawiesiła Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego. No, przypomnę, że ta Izba Dyscyplinarna to była solą wokół niezawisłych sędziów, a w szczególności pani prezes Małgorzaty Gersdorf. Trzy połączone izby niezawisłych sędziów Niezawisłego Sądu Najwyższego uchwaliły, że ta izba to w ogóle nie jest sądem, a ci sędziowie, którzy tam zasiadają, to są jacyś przebierańcy, którzy wdziali na siebie śmieszne średniowieczne łachy, co prawda takie same jak i inni niezawiśli sędziowie Sądu Najwyższego, no ale tamci to te średniowieczne łachy zakładają, że tak powiem, z mocy ustawy, a ci to sobie uzurpowali ten radosny przywilej. No i proszę Państwa, nie wiadomo, co tutaj rząd zrobi, bo niektórzy konstytucjonaliści powiadają, że rząd nie ma wyjścia, jak tylko wykonać w podskokach to orzeczenie Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Rzeczywiście na podstawie Traktatu Lizbońskiego orzeczenia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości mają dla państw członkowskich rangę źródeł prawa, więc ta opinia konstytucjonalisty wcale nie jest pozbawiona podstaw, ale z kolei pan poseł Mularczyk twierdzi, że to jest poza w ogóle kompetencjami Trybunału orzekanie w takich sprawach. No i ciekaw jestem, co rząd tutaj zrobi z tym fantem, bo oczywiście może w podskokach wykonać to orzeczenie Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu i rozpędzić albo przynajmniej zawiesić Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, albo powiedzieć tam tym wszystkim prawnikom, tym wszystkim dygnitarzom sądowym z Luksemburga: pocałuj ta wójta.
No, nie wiadomo, co by się wtedy działo, ale obawiam się, że rząd tego nie zrobi, nie powie im pocałujta wójta, dlatego że się ubiega jednocześnie o subwencję z Unii Europejskiej na przyszłe siedmiolecie, to znaczy w budżecie na rok 2021 do 2027. W związku z tym nie bardzo tutaj może takie rzeczy mówić, żeby tam radzić komuś, żeby pocałował wójta. To raczej jest mało prawdopodobne. No proszę Państwa, to mamy bardzo ciekawą sytuację. Dodatkowy jeszcze front walki, zanim jeszcze Senat zwróci ustawę Sejmowi, tą nowelę kodeksu wyborczego, to jeszcze jedno wydarzenie mamy, mianowicie pod koniec kwietnia, bodajże 26 kwietnia, kończy się kadencja pani Małgorzaty Gersdorf na stanowisku pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. No i konstytucja stanowi, że procedura wyboru czy nominacji pierwszego prezesa Sądu Najwyższego wygląda tak, że Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego przedstawia prezydentowi kandydaturę przez siebie tam uzgodnioną, no i pan prezydent mianuje taką osobę na sześcioletnią kadencję na stanowisko pierwszego prezesa. Problem polega na tym, i tutaj może być otworzony dodatkowy, bardzo ciekawy i powiedziałbym niepozbawiony elementów komicznych nowy front politycznej wojny, bo w sytuacji, kiedy jedna część sędziów Sądu Najwyższego nie uznaje drugiej części sędziów Sądu Najwyższego za sędziów Sądu Najwyższego, tylko za jakichś przebierańców, no to nie wiadomo, czy muszą się odbyć dwa zgromadzenia ogólne, jedno to takie tego z panią Gersdorf, a drugie to drugie. No i bardzo możliwe, że pan prezydent będzie miał przedstawione do nominacji dwie kandydatury. No, dwóch pierwszych prezesów Sądu Najwyższego mianować nie może, w związku z tym będzie miał potężny orzech do zgryzienia. No, ale być może będzie mógł liczyć na wsparcie naczelnika państwa w tej sprawie, albo przynajmniej Trybunału Konstytucyjnego, bo to nie tylko, nie, znaczy co tam, że pan prezydent Duda mógłby się w tym wszystkim pogubić, to jest nic takiego osobliwego, ale to znacznie tęższy prezydent od niego też mógłby się w tym wszystkim pogubić. No widzimy, proszę państwa, że to Rzymianie wszystko przewidzieli. Pereat mundus fiat justitia.
Sprawiedliwości może stać się zadość, ale rzeczywiście świat przy okazji może zginąć i to wcale nie z powodu epidemii zbrodniczego koronawirusa, tylko z powodu walki o praworządność. No tego chyba nikt nie brał pod uwagę.